Witam, chciałem Wam powiedzieć parę słów o Heteropodzie Javanna, jaki jest u mnie, mam przedstawiciel tego gatunku. Mam akurat to jest L cztery, L pięć, bardzo szybko rośnie, nie wykazuje żadnej agresji, poluje bardzo aktywnie, niskie wymagania ma hodowlane. Minusem jest właśnie, jak to wszystkie sparassaide albo spachaczowate, ultra szybkość. To nie jest szybkość jak przy pająkach na drzewie, to jest jeszcze większa szybkość. Dlatego też jeśli jest poluje, to też natychmiastowo się rzuca najczęściej w dół ofiary, chyba że sam jak przyrzucę mu karaczana, to on sam po prostu tego karaczana e, złapie. E, szybko rośnie, bardzo szybko linieją, e, także samica osiąga dwa i pół D C, samiec osiąga ciut mniejszy rozmiar, jest bardziej smuklejszy. Dodatkowo y, maksymalnie żyje dwa i pół roku samica, to już troszeczkę jest lepiej niż skakuny, ale wiadomo, że to tak dosyć krótko. Samce pół roku krócej od samicy. Mm. Występuje w terenach subtropikalnych, od Tajlandii, Malezji, Borneo, Birmę, także Azję Południowo-Wschodnią ogólnie. Jad słabo jadowity, także słabo jadowity, nieagresywny. No mówię, największą wadą jest ta szybkość, albo zaletą, jak ktoś lubi bardzo szybkie, bo ta szybkość to robi naprawdę wrażenie. Wystarczy mrugnąć okiem i pyk, teleportacja. <laughs> Także polecam ten gatunek, jak ktoś lubi właśnie heterpody, bo to jest bardzo fajny gatuneczek, który łatwo hoduje się. No i to tyle.